Football Festival. W tamtym tygodniu rywalizowały roczniki dwa tysiące trzy i dwa tysiące równy rocznik. W tamtym tygodniu tutaj na tych boiskach gościnnych w Pustyni spotkało się dwadzieścia jeden zespołów. W tym tygodniu dzisiaj mamy zespołów osiemnaście. dziesięć zespołów w roczniku dwa tysiące cztery i osiem zespołów w roczniku dwa tysiące jeden. I teraz bardzo serdecznie chciałem powitać wszystkie zespoły ze swoimi trenerami, ze swoimi rodzicami, oczywiście opiekunami i wszystkimi sympatykami. W dwa tysiące pierwszym roczniku na boiskach trzy i cztery, które znajdują się tam za drogą, na świetnie przygotowanych placach, będą rywalizować zespoły. Yy, Sokera Ropczyce, witamy bardzo serdecznie, wielkie brawa dla Sokera. Unii Tarnów, wielkie brawa. M K S Radymno, wielkie brawa dla zespołu z Radymno. Stalowej Woli, czyli Stal Stalowa Wola. Tarnowia Tarnów i Futbol Akademii Młodych Talentów Preszow. Zespół ze Słowacji, chyba się nie pomyliłem. I oczywiście gospodarz dzisiejszego turnieju, Dziecięca Akademia e, Piłkarska, która wystawia dwa zespoły, jeden w roczniku dwa tysiące jeden, drugi rocznik jako zespół drugi, rocznik dwa tysiące dwa. Serdecznie witamy gospodarzy. E, rocznik dwa tysiące cztery. Rocznik dwa tysiące cztery występuje tutaj na boiskach. Boisko numer jeden znajdujące się po waszej prawej stronie, boisko numer dwa tutaj po waszej lewej stronie. I na tych boiskach gramy rocznik dwa tysiące jeden gra dwa razy dziesięć minut, rocznik dwa tysiące cztery gra dwa razy osiem minut. I tak, tu na tych płytach zobaczymy drużynę z Ropczyc, czyli Soker Ropczyce, brawa dla Sokera, dwa zespoły Korony Kielce, wielkie brawa dla Korony, zespół Tarnowi Tarnów, Futbol Akademii Młodych Talentów Preszow, wielkie brawa dla naszych przyjaciół ze Słowacji, zespół aktualnego jeszcze mistrza Polski Wisłę Kraków, nasi koledzy z Dębicy i Iglopol Dębica, Stal Stalowa Wola i oczywiście zespoły Dziecięcej Akademii Piłkarskiej, dwa zespoły w roczniku dwa cztery i dwa pięć. Wielkie brawa dla naszych chłopców. Drodzy chłopcy, chciałem wam przedstawić tutaj naszych zaproszonych gości. E, Witamy serdecznie pana Wiesława Labę, wiceprezesa Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej w Rzeszowie. Czyli na Dębicy jest to najważniejsza osoba w piłce nożnej.
Witamy prezesa obiektów, na których się znajdujemy. Jest to Młodzieżowy Uczniowski Ludowy Klub Sportowy Pustynia. Jest to pan Tomasz Niedbalek. I on sprawił, żeby te, sprawiał cały czas, żeby te płyty wyglądały tak, jak wyglądają, żeby były w świetnym stanie, przygotowane dla was do grania. Oczywiście witamy jeszcze radnych miejskich, którzy są naszymi gościami. Tutaj pan Szczepan Mroczek, serdecznie witamy. I pana Adama Maruchę również witamy jako radnego, jako rodzica jednego z chłopców. Słuchajcie, ci panowie w żółtych koszulkach tutaj są sędziami. Serdecznie chcemy teraz przywitać. Bardzo gorąco, wielkimi brawami. A wy musicie sprawić wszyscy, żeby mieli oni dzisiaj jak najmniej pracy. Sędziowie nie są nam potrzebni na boisku, bo wy tak świetnie gracie w piłkę, że nie będziecie sobie nawzajem przeszkadzać, tylko że będziecie bramki strzelać, oni tylko będą odgwizdywać bramki, oby ich interwencji było jak najmniej. I tego wam życzymy, wszystkim życzymy zwycięstw, ale przede wszystkim dobrej zabawy, żeby wszyscy przede wszystkim zdrowo ukończyli nasz turniej. Wielka prośba jest do rodziców. Obiekty, żeby te obiekty wyglądały tak, jak wyglądają, po prostu musimy o nie dbać. Zwłaszcza tutaj na głównej płycie boiska, na boiskach jest tylko trener, kierownik i zawodnicy rezerwowi. Pozostali zawodnicy, nie, znaczy nie zawodnicy, tylko rodzice zajmują e, miejsce na bieżni albo za bramkami. I tego naprawdę trzeba przestrzegać bardzo, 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 e, nie, nie tyle rygorystycznie, tylko prosimy o dyscyplinę. Żeby nie było tutaj tak, żebyśmy nie musieli prosić, żeby zejść z boiska. Bo to boisko jest najbardziej wydeptane właśnie przez rodziców. Ja mam tyle od siebie. Wam życzę oczywiście powodzenia. Za chwilę o dziesiątej dwadzieścia pięć i o dziesiątej trzydzieści zaczynamy nasze pierwsze mecze. Tutaj na boisku pierwszym, na boisku jeden, czyli po waszej prawej stronie będzie występowały, będą występowały zespoły D A P jeden i Sokera Ropczyce. Po stronie prawej Igropol Wisła, a na boisku y, numer trzy wystąpi D A B jeden z Sokerem, a na boisku cztery D A B dwa Stal Stalowa Wola. Te mecze będą miały miejsce o godzinie dziesiątej trzydzieści. O dziesiątej dwadzieścia według planu powinny się zacząć mecze na boisku jeden dwa. Serdecznie y, jeszcze raz wam życzę zwycięstw i do zobaczenia na boiskach.